Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Alina Wieja, jestem autorką książki Być mądrą mamą, wydanej przez wydawnictwo Koinonia. Książka jest adresowana do każdej mamy. Do mamy, która jest na początku swojej drogi bycia mamą, jak i do mam, które już wychowały swoje dzieci i ich dzieci są już osobami dorosłymi. Każda z nas w tej podróży bycia mamą zadaje sobie różne pytania. Jestem przekonana, że to pytanie, jak być mądrą mamą, dotyka każdej z nas. Skąd czerpać prawdziwą mądrość do tego, by wychować nasze dzieci, by były osobami szczęśliwymi, spełnionymi w życiu, by znalazły tą właściwą drogę dla swojego dorosłego życia. W jaki sposób inspirować je do dobrych wyborów i w jaki sposób również poradzić sobie z błędami przeszłości. Każda z nas potrzebuje mądrości, dlatego że powołaniem mamy jest to, by być mądrą mamą. Osobiście wierzę w to, że to Stwórca powierzył nam to szczególne zadanie, byśmy były Jego wyciągniętymi ramionami w kierunku dzieci, które On nam podarował jako cudowny dar. I to zobowiązuje, to również zachęca nas do tego, by szukać tego prawdziwego, niewyczerpanego źródła mądrości. Osobiście znalazłam to źródło w Jezusie Chrystusie. On jest tym, który daje miłość nieuwarunkowaną. On jest tym, który jest źródłem mądrości. Do relacji z tą osobą najważniejszą w życiu pragnę zaprosić każdą mamą, dlatego że może w ten sposób być źródłem i mądrości, miłości, zaspokojenia potrzeb dla swoich dzieci, a jednocześnie sama w ten sposób stanie się osobą szczęśliwą, która również będzie czuła się kochana bezwarunkowo. Serdecznie zapraszam.